Drugi Puchar Polski Juniorów Młodszych we florecie z cyklu K G H M Tour odbył się w murach Gdańskiej Szkoły Szermierki. O dziewiątej dziewięćdziesięciu ośmiu florecistów z Adamem Jakubowskim z Ateny Gdańsk na czele rozpoczęło zmagania grupowe. Po nich na prowadzeniu wygrawszy losowanie Adam Płaszczewski z Warty Muszkieterowie Poznań. Płaszczewski dotarł do półfinału, gdzie skuteczny opór stawił mu Igor Woźniak z A Z S Poznań, wygrywając walkę piętnaście sześć. Drugi półfinał to pojedynek Mateusza Kwiatkowskiego Atena Gdańsk z Bartoszem Sacharczukiem z Fundacji Gdańskiej Szkoły Floretu i awans Sacharczuka piętnaście dwanaście. Finał pomiędzy Igorem Woźniakiem a Bartoszem Sacharczukiem wygrywa ten pierwszy z wynikiem piętnaście jedenaście i tym samym panowie ustalili kolejność.
Do dzisiejszego turnieju byłem dobrze przygotowany, przykładałem się na treningach. W grupach mi poszło całkiem dobrze. Niestety przegrałem jedną walkę, ale no i rozstawiłem się tak trochę niezadowalająco dla mnie. Najcięższe walki to miałem chyba z kolegami z kadry o szesnaście i o osiem i również w finale było bardzo ciężko, ale na szczęście udało mi się wygrać.
Złoto w drugim Pucharze Polski Juniorów Młodszych we florecie z cyklu K G H M Tour zdobył Igor Woźniak z A Z S Poznań. Drugie miejsce wywalczył Bartosz Sacharczuk, Fundacja Gdańska Szkoła Floretu. Trzecie miejsca zajęli Adam Płaszczewski z Warty Muszkieterowie Poznań i Mateusz Kwiatkowski z Ateny Gdańsk. Panie rozpoczęły zmagania o godzinie jedenastej. osiemdziesiąt dziewięć florecistek w trzynastu grupach, a wśród nich najlepsza Marta Oklińska z Fundacji Gdańskiej Szkoły Floretu. I właściwie to by było na tyle. Wyniki walk pucharowych nie pozostawiały wątpliwości. piętnaście jeden, piętnaście trzynaście, wejście do półfinału piętnaście siedem. Jednak w półfinale spotkała Michalinę Daniewską z A Z S Warszawa. Wynik walki to piętnaście czternaście dla Oklińskiej. Drugi półfinał pomiędzy Amelią Olszewską Atena Gdańsk a Malwiną Kołodziejczyk Fundacja Gdańska Szkoła Floretu wygrywa Kołodziejczyk piętnaście siedem. Finał to walka klubowych koleżanek z Fundacji Gdańskiej Szkoły Floretu Marty Oklińskiej i Malwiny Kołodziejczyk. Zwyciężyła Oklińska piętnaście trzynaście i tym samym zainkasowała złoto drugiego Pucharu Polski Juniorów Młodszych we florecie z cyklu K G H M Tour.
Jest to y, drugi Puchar Polski do lat siedemnastu. W pierwszym pucharze nie startowałam, ponieważ jestem po kontuzji. Uważam ten turniej za bardzo udany, ponieważ grupy poszły mi bardzo dobrze. Y, Nie dostałam żadnego trafienia, wszystkie walki wygrałam. Potem pucharówki y, szły mi bardzo dobrze, y, nie miałam żadnego problemu. Y, Walka finałowa <laughs> była z moją koleżanką z klubu. Y, Nie było łatwo, ale dałam radę i jestem z siebie bardzo zadowolona.
Druga była klubowa koleżanka Malwina Kołodziejczyk, a trzecie miejsca zdobyły Michalina Daniewska z A Z S Warszawa i Amelia Olszewska, Atena Gdańsk. Po drugiej rundzie Pucharów Polski Juniorów Młodszych zaglądamy do klasyfikacji generalnej Polskiego Związku Szermierczego, a w niej wśród florecistek na prowadzeniu Malwina Kołodziejczyk z Fundacji Gdańskiej Szkoły Floretu, która zgromadziła dwieście dwadzieścia cztery punkty. W klasyfikacji mężczyzn na prowadzeniu Adam Jakubowski, U K S Atena Gdańsk z dorobkiem stu dwudziestu siedmiu punktów. Pozdrawiamy z Gdańska.